Siema mordeczko, jeśli chcesz wygrać tego skina, bardzo fajnego skina, wystarczy, że zostawisz łapeczkę w górę pod tym materiałem, subika pod tym materiałem i na tym kanale <laughs> oraz komentarz. Jeśli chodzi o losowanie, losowanie odbędzie się któregoś tam dnia na Twitchu. Zrobiłem sobie losowanko ze wszystkich tych filmów, które będę wrzucał właśnie tą wstaweczkę tutaj z moją japą i z tym fajnym skinem. A wyniki zamieszczę w poście na Instagramie. Także linki do Insta i do Twitcha macie w opisie. Z mojej strony to tyle. Życzę miłego oglądania i trzymajcie się. Do zobaczenia. Siemanko, witam wszystkich, ja jestem Forek, zapraszam do kolejnego materiału na kanale. Tym razem, moi drodzy, rozmawialiśmy na streamie, czy mnie czasem nie ocenić sobie demka Szeligi. Znalazłem Szeligi Faceita, pobrałem jedno z demek, gdzie nie ma ani jakiegoś, wiecie, live game'u, ani jakiegoś totalnego zasysania, gdzie nie zobaczymy żadnego fraga. To jest, można powiedzieć, wybrałem coś po środku. Jeśli chcielibyście <clears throat> zobaczyć demko jakiegoś konkretnego gracza, jak naprawdę gra, to postarałbym się też znaleźć właśnie jakieś demo, jakiś mecz, gdzie nie mam właśnie ani życiówki, ani jakiegoś takiego totalnego no-handu i zasysania totalnego, tylko taką medianę, taką średnią z meczów, jaką tam powiedzmy wyciąga. Więc strefa komentarzy jest dla Was. Możecie teraz napisać swoją propozycję. Oczywiście ktoś, kto gra Faceity, ewentualnie DM-y, ponieważ z csstats.gg chyba można pobrać meczyk właśnie z premiera, z matchmakingu i tak dalej. Także możemy zrobić, kontynuować serię jak naprawdę gra, bo już mieliśmy tam kiedyś Izaka, Pago, chyba że chcecie odświeżenie, jak naprawdę gra teraz Pago, jak naprawdę gra teraz Izak. Pongowski nową podkładkę sobie, wiecie, zakupił. Ja tutaj mam też swoją podkładkę, ona już leży miesiąc. Dlaczego miesiąc? Ponieważ czekam, aż tego starego dziada rozwalę do końca, aż się tak przetrze, że nawet dupy nie da rady tym podetrzeć. Więc tamtego Trigana, o Mefio mi polecił tamtą podkładkę, będziemy testować, ale jeszcze troszeczkę, także odnośnie właśnie Pago, nowa podkładka, jak to Pago mówi, nowa podkładka, nowe możliwości, więc no, jak chcecie odświeżenie właśnie jak gra Pago, obecnie Pasza, tam reszta, Snacks itp., to dajcie znać w komentarzach. Kto będzie miał najwięcej łapek w górę, czyli komentarz, to tego demko weźmiemy może na kolejny rzut. Także to tyle tytułem wstępu, a teraz zapraszam na resztę filmiku. Obczajcie stronkę csgoskins.com, na której możesz otwierać skrzynki z CS-a, brać udział w bitwach na skrzynki oraz wymieniać swoje skiny na coś lepszego. Skorzystajcie z mojego kodu FOREVER, aby odebrać 2,10 zł na start dla nowych użytkowników oraz 10% bonusu do doładowania. Pamiętajcie też o otwieraniu dziennej skrzynki, która jest oczywiście za darmo. Na stronie odbywają się też regularnie różnego rodzaju eventy, w których możecie wziąć oczywiście udział i zgarnąć skiny za punkty eventowe.
CSGO Skins, link macie w opisie, polecam i pozdro. Także, moi drodzy, mamy mapkę Dedas 2, Dekurz, czy tam Depiaski, jak to tam woli, ale Dekurz tak sympatycznie brzmi. Szeliga tutaj z emeraldzikiem, moje rękawiczki, także propsy za rękawice. <laughs> Czasami też potrafię się, brzydko mówiąc, zapierdzielić w akcji i na nożu polecieć tam, gdzie mamy powiedzmy iść na pistolkę, nie? Wydaje mi się, że Szeliga chyba ma za dużego sensa. Ale patrz, dawaj. Ło! Ostro, grubo poleciał. Mamy rundkę pistoletową. Czekajcie, wiecie co? Zmienię tylko szybciutko na ten celownik, którym ja gram. Dobra, już <laughs> zmienię tylko kolor tak naprawdę. Tutaj rundkę niestety musiałem cofnąć. Tam Ruli strasznie poleciał. No, niestety, spoiler alert. Shelly zostanie skasowany przez Ruliego. Ale zobaczymy, w jakich okolicznościach to się wydarzy. Tutaj troszkę nie ma co takiego full auto puszczać. <clears throat> Chociaż ten żółty celownik na tym tle ciężko się sprawdza. Ale Ruli został... O kurde. Na Szelidze takie rzeczy robić. Nu, nu, nu. Dobra, widzę, że tutaj grają rundę eko. Chyba z tym panelem sobie zostawię, ponieważ ja w sumie mogę, wiecie, zawsze sobie to tam zamykać. Tutaj poszły najdy long. Szeliga chyba ma piąty level Faceit. Nie jest to ani wysoko, ani też nie jest nisko. Ale zobaczcie, oni robią puścika. Kto by się spodziewał, że na takich levelach tutaj, na tych czwartych, piątych, szóstych będą grane tutaj takie, wiecie, takie buściki. Zamiast tutaj właśnie, zamiast stać tutaj, to taki pro tip. Można ewentualnie się rozdzielić. Jeśli żyją wszyscy, no to część powinna lecieć gdzieś tutaj, gdzie jeden powiedzmy bejtuje skara, drugi na przykład cofa się tutaj, bo tej pozycji rzadko kto sobie ją sprawdza. Ewentualnie tutaj stać w jakimś krosie, jeden gdzieś tam za boksem, drugi gdzieś może stać tutaj, żeby grać pod bronię, no bo na bliskim dystansie USP kontra jakieś Maki 10, no chyba że Ruli gra bez hełmu, no to dostał tapa z USPK. Chyba jeden, chyba 100 w 1 dostał, tak mi się wydaje tutaj w tej rundzie. Także lecimy od razu sobie z rundką kolejną, bo raczej tutaj nic ciekawego nie będzie. O, Szeliga ma moją starą czwóreczkę S z tłumikiem. Welcome to the jungle. Sprzedałem ją na rzecz wymiany na tą M9 fejkowego Sapphira na buffie. Akurat tak timingowo się złożyło, że buffa zamknęli 2 tygodnie po tym tradzie. Podejście na galę. Spokojnie, dobrze, Szeliga tutaj, wiecie, full control, był smoke. Nie odwracaj się plecami w ogóle do gali. Na przykład, gdyby gościu mu piknął galę, on patrzący się tutaj i w tym momencie gościu by mu wychylił, no to Szeliga by leżał po prostu. No, Ruli chyba tutaj będzie kasował. Ale heada dostał. Zauważyłem też na czasami fragmentach streamów u Szeligi, że Szeliga często gra w ten sposób, że biega i strzela. On czasami ma taki, wiecie, takie ciężkie paluchy, że te WASD naciska i w tym momencie strzela. Nie wiem, czy po prostu akurat wbiłem na takie fragmenty, albo ludzie mi czasami takie szoty podsyłają, gdzie Szeliga biega i strzela. To się zdarza. Takie rzeczy się zdarzają. To nie ma co się śmiać. Nawet Pongowski rzuca takie granaty. Ło kurde, jaki hedzik. To była agresywna akcja, <clears throat> ale jego błąd taki, że no nie słyszał, przecież Szeliga biegł plus W. Chyba że oni siedzą też na TeamSpeaku czy na jakimś Discordzie. I w momencie, kiedy Szeliga biegł, oni pierdzielili i nie słyszał, że Szeliga tutaj biegnie. Słychać jednego gala. Słychać było, że też już tam drugi gala przebiegł wcześniej. Dobrze się odwraca. To wiedzą, że Szeliga był gdzieś na midzie, bo zabijał, nie? I teraz pewnie tak. <laughs> Sprawdzi? Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Tutaj były problemy. I tutaj już widzę taki błąd, że nie mogę w ogóle kamerką, wiecie, jakby operować. Dziwne. Że jak on stał w tym przejściu tutaj, to on potem zaczął tą ścianę skanować i potem 4-5 kul poszło w ścianę zamiast w bramę. Gdyby poleciało to w bramę, myślę, że fraga by zrobił spokojnie. <clears throat> Nie wiem, czy też Szeliga gra z jakimś delayem. Jeśli jest delay, no to na Polaków trzeba byłoby ustawiać delay, wiecie, jakieś tam 30-45 sekund. Tak jak PGS ma 30 sekund delay, żeby ustawiać, jak ktoś streamuje, a PPL leci bardziej hardkorowo i daje 45 sekund delay. Dobrze, że trzyma sobie longa. Nie wiem w ogóle też, jak Szeliga gra, czy Szeliga gra po prostu piątkę zaprasza gdzieś, czy korzysta z PGS-a, czy on gra PPL-a sobie.
Fajny flash, tylko szkoda, że nie za dobry. Nie za dobry w taki sposób, że wybuchł no, za tą wizją, nie? Więc Szeliga, co tam dostał? Lekkie muśnięcie po oczach mleczkiem. Tam Dubix widzę, że akcja nam idzie, się szykuje. Był refrak. Brawo. Dobrze, że tamten przysnął. Nie wiem, czy mają właśnie info o tym z trupa dolnego. Chyba nie, bo no teraz już wiedzą, gdzie jest ostatnie. No Szeliga powinien się wcelować. Ale Rul znowu jest tym nemezisem jego. Ogólnie tak patrząc na te rundki, to zauważam, że Szeliga jest niecierpliwy trochę, że no mimo, że za WP tam siedział wcześniej, nie, to potrafi się wcelować. Potrafi się wcelować, ale potem jak już wiecie, wychylił i on popełnia takie błędy, że jak jest ściana, jak jest model postaci, nie? Załóżmy, że to jest model Szeligi, nie? Jak się wychyla postać, to ta strona, inaczej. Jak wychyla postać, narysuję wam, to przeciwnik, jeśli wychylacie z lewej strony, to przeciwnik widzi 2/3 waszego ciała, czyli 33,3%. Przepraszam, 66, 33 widzi z tej strony. 66,6 w okresie i tutaj jest 33,3% trójka w okresie. Tak widzi wasz przeciwnik, więc jeśli ktoś zastanawia się, że tutaj ma box i czy piknąć z tej czy z tej, no to pikujecie z tej, bo mniej was przeciwnik zobaczy. Możliwe, że nie zareaguje. Natomiast jeśli pikniecie z tej, no to będzie taka sytuacja jak tutaj z AWP, kiedy Szeliga pikował z tej strony zamiast sobie wziąć tutaj, gdzie tutaj jest jeszcze taka sytuacja, gdzie macie box taki, że tutaj macie poziom heada. Zamiast sobie piknąć z tej strony tutaj, no to Szeliga wolał sobie piknąć z tej strony. Dlatego padł. No bo to jest zasada prawej ręki jakby w CS-ie. Prawej ręki, prawego ramienia. Żeby pikować z prawej strony. Zawsze pikujcie z prawej strony. To jest podstawa. To jest jak to się mówi, jak amen w pacierzu. To tak jak idziecie się wysrać, no i dupę trzeba podetrzeć, nie? To tak samo jak tutaj. Jak chcecie piknąć, no to pikujecie z prawej strony. Bo pikowanie z lewej to tak jak się podcierać gołą ręką. <laughs> Wiecie, o co chodzi, no. Dobra, już dosyć dygresji. Dobrze, że sobie sprawdza. Minus jest taki, że sprawdza sobie wszystko na shifcie.
Wiadomo, że CS2 no to nie jest CSGO. W CSGO można było sobie, wiecie, na shifcie w niektórych sytuacjach sprawdzać, bo kiedy gościu was piknął, nagle zrobił takiegoś Ferrari pika, byliście w stanie zareagować. Tutaj no to jest ciężkie, bo wtedy te hitboxy, im bardziej się ruszacie, im szybciej się ruszacie, tym ciężej w was trafić. I to jest potwierdzone właśnie grając nawet na pierwszych levelach, 10. levelach, nawet na botach. Jak bot ci piknie, no to ty walisz automatycznie kierownicę, chyba że po prostu się celujesz i tyle. I walisz na przykład jakieś tapy z kałacha. Ale jeśli chcesz full auto, to na gościa, który biega AD AD, to nie polecam. Nie wiem, czy Dubix miał tam świadomość, czy widział w ogóle pakę, ilu w ogóle tam biegnie w ogóle na bombsite A. Tutaj już jakby twój był na midzie, to nie ma co tamtej wnęki sprawdzać. No Szeliga teraz powinien wstrzymać konie i poczekać na swojego teammate'a, który jest na longu. Tutaj zagrałbym troszkę inaczej. Otóż zagrałbym to w taki sposób, że Szeliga mógłby na przykład rzucić tam flesza, rzucić palaka na bombsite na przykład. Jakby trafił palaka tak, żeby odbił się na przykład od tego boksa, albo po prostu rzucić jakoś z dwóch przycisków, żeby nawet tutaj wylądował. To wtedy jego ziomek mógłby spokojnie jakoś z longa piknąć, bo on sobie tam sprawdzał pit i nikogo nie było. Mógłby sobie na przykład BS-a spikować. Na pewno ktoś byłby rampę, możliwe, że ktoś byłby tutaj, ewentualnie na gęsi, czy tam na gusie. Albo na Romanie, jak tam, jak zwał, tak zwał. Nie róbcie tak, jak robi Szeliga. Dubix podchodzi na blisko, nie? Dubix podchodzi na blisko, ale w momencie, kiedy Dubix był... No Jezu, był tutaj, tutaj szedł pod tym kątem, no to kiedy ktoś by go piknął, Szeligę, Dubix by go nie widział, stał po prostu pod złym kątem, a Szeliga sobie, wiecie, z granatem w ręku, nie róbcie tak. Chyba że Dubix by szedł, wiecie, w linii prostej, <clears throat> Dubix byłby wszedł wcelowany, a na przykład Szeliga by grał z flashem w ręku, no bo ten granat, nie wiem po co. Ten granat nie wiem po co, już lepiej byłoby... W ogóle też sytuacja taka dziwna. To kupił sobie właśnie Kevlar z hełm i tak dalej, jest nade, ale $400 to tutaj dwa fleszyki by zadziałały. Ewentualnie cofnąć tego nade'a, bo granatem bardzo mała jakość obrażeń ogólnie się zadaje. Lepiej byłoby sprzedać tego nade'a, kupić dwa flesze i smoke'a. Żeby przytrzymać właśnie te niskie levele tymi granatami po prostu.
Jak ludzie wam wychodzą longa na niskich rangach i na niskich levelach, rzućcie sobie z prawego przycisku smoka tutaj. To jest taki smoke, przed którym tak można ładnie sobie grać. Leży tutaj smoke, no to prawdopodobnie ci, którzy stoją tutaj, są wcelowani, wiecie, w tą flankę. A wy możecie sobie tutaj takie, wiecie, takie pyr, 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 przelecić sobie tutaj i z tej strony na przykład piknąć, kiedy oni już powiedzmy was starają się flankować. Można takie place'y robić właśnie przy pomocy smoków w tym CS2 lepiej niż jak w Global Offensive. Tutaj już bym w ogóle odpuścił tego longa i zagrał defensywnie. No ale jest... Przepraszam. Jest rzucony smoke <clears throat> mid to B. No i wiadomo, że to już nie będzie bombsite. A. Więc można sobie bezpiecznie temacik troszkę przewinąć. W takim wyniku 1-5 ja bym chował. Zobaczcie, jego teammate ucieka na bombsite, a Jezu, na respa Terro. Kiedy on ma MK, o, nawet Szeliga mógłby jakiegoś PM-a rzucić, gdyby zachował tego kałacha. A zakładam, że kałacha nie zachowa. Chyba że tutaj jakaś predyspozycja do ninja była. Kurde, jak to był frag? Jestem w autentycznym szoku. Jeszcze... Nie no, tutaj brawa dla nich, że tak się udało. No, Szeliga z tym... Ten pierwszy frag był ok. Był... No powinien go zdobyć i go zdobył, ale drugi frag i znowu było tam, wiecie, że tam gdzieś nóżką tupnął, nóżką ruszył, cofnął się tam do lewej chyba i wpadł ten headshot. To było akurat na farcie, muszę przyznać. Ciemnie nie było widać. Dobra, Szeliga ma dobrą pozycję, tylko jak skacze, to celownik powinien być niżej. Ładny frag. Bardzo ładny. I tutaj mają chyba kontrolę, bo o ostatnim typie raczej wiedzą. Tym bardziej, że też tam chyba postrzelał trochę. Dobra, jest już pełna info, także tutaj będzie dojazd i raczej już nic nie zobaczymy. Szeliga przeżyć przeżył, bo kałacha dalej ma. Oni rzucają też smoka na Xbox. W sumie smok na Xbox jest tak samo, jest tak prosty, jak stary smok na schody w CSGO albo smok na zajęcie. Jest tak prosty. Rozbiję sobie. Tutaj pewnie jakaś dyskusja jest na TeamSpeaku, co mają robić.
On się niefortunnie odbił, ten Falak. <laughs> Powinien zostawić Dubiksa tutaj. I Szeliga powinien już cofać na galę. Oni by sobie we dwójkę zagrali galę, ale zagraliby sobie w taki sposób, że no zobaczcie, gdyby Szeliga wcześniej cofnął, no to możliwe, że Senpai by przeżył. A tak to tutaj są smoki. Szeliga zagrałby na przykład sobie na boksie, ponieważ tamten typ dałby mu boosta, on by zagrał sobie, wiecie, tutaj gdzieś na kontrolu albo tutaj. Bo z perspektywy Tero by wyglądało to tak, że Szeliga jest tutaj, wiecie, z kałachem na boksie, a jego kumpel tutaj, wiecie, siedzi z bronią kucnięty pod boksem, więc jak gościu wychyla z gali tutaj, nie? I widzi takie ustawienie, to zastanawia się, kogo strzelać ma. Nawet jeśli jeden padnie, no to drugi zrobi refraga. Za długo trochę z tym Dubiksem na longo był. Patrzcie, pierwszą pestkę, jaką wystrzeliwuję, jest ok, bo jest Jezu, bez ruchu. Ale drugą to już się rusza. Szeliga ma straszny problem, jeśli chodzi o strzelanie przy użyciu AD-AD. Nie umie counter-strafe'ować. Counter-strafe jest to taki movement, który powoduje automatyczne, znaczy manualne instant zatrzymanie się postaci. Bo kiedy postać jest w bezruchu, wasza celność jest stuprocentowa. No pomijając fakt, że czasami tam te kałachy i tak dalej, te pociski no są ciężko rejestrowane. Ale większość pocisków, 90 pocisków czy 95 leci tam, gdzie jest celownik. Czyli na przykład jak wychylacie w prawą stronę i trzymacie D, to counter strafe tutaj w tym momencie naciskacie A. I wasza postać stoi i w tym momencie oddajecie powiedzmy strzał. Tak samo w drugą stronę. Kiedy dajecie A, no to counter strafe jest klawisz D i tyle. Nie. Szeliga, nie wychylaj tak. Nie rób. I znowu to jest to. Ale wiem, no mam nadzieję, że ten materiał kiedyś tam do Szeligi trafi, że sobie tam na streamku obejrzę. Żeby nie pikować. Crab peek, czy tam control peek, crouch peek, kucak peek, to jest najgorsze, co może być jeszcze z lewej strony. Szeli, nie rób tak, bo będzie źle. W ogóle jak ta broń się zatrzymała, ty. Dwie nawet. Dobra, zniknęły. Znowu strzelanie w ruchu. Tutaj powinno być info, on powinien przejść z bramą. Ewentualnie spotnąć. Jest wszystko git. Będzie fleszek i tamten z góry powinien piknąć.
No, oni mają dobry teamplay. Słyszał, że zeskakuje. Ale ładnie tutaj, ładnie złapał. Nie dał się nabrać, bo on chciał właśnie zbejtować właśnie na dźwięk, że zeskakuje z tego rusztowania i że jest poziom niżej, nie? Ale on sobie wskoczył z powrotem do góry. I Szeliga tutaj bardzo przytomnie wcelował się właśnie w górną część tego rusztowania. Także brawo, brawo. Tutaj, moi drodzy, będzie akcja na midzie, bo tutaj widzę, że już będą chyba dwa fragusie. Tutaj <laughs> omyłkowo spoko rzuci palaka pod Xbox, bo on się odbił się od tej ściany tutaj i wylądował z powrotem tutaj, więc Jimson no nie mógł na tego Xboxa wskoczyć. Więc tutaj Szeliga troszkę go opóźnił. A na gali mają pakę, więc przypadek? Nie sądzę. <laughs> Spoko, spoko zagranie. Tak patrzę, ile już 20 minut na tym. Zobaczymy sobie jeszcze z 2-3 rundki Potero i chyba będziemy kończyć. Ja czekam w dalszym ciągu jakby co na to, kogo chcecie next. Także piszcie komentarze, komentarz z największą ilością lajków będzie w następnym odcinku. Szeli co sutem strzela. Szeli, da się z sutkami strzelać? Bo nie wiem. No i też komentarz postaram się przypiąć i ewentualnie, no nie wiem, wytnę może komentarz, pokażę na odcinku na początku, kogo żeście wybrali, kto wybrał i tak dalej. Także tyle. Szeliga chyba bardzo lubi zielony kolor, zielone zestawy. Tutaj gloczek Gamma Doppler. Tutaj ostry dojazd, ostry dojazd, celownik, nie w brzuch, nie w pępek. A tutaj byłby pierwszy frag dla Szeligi. Szeliga plan, czy oni mu wylecą? Chyba że Szeliga wskoczy w okno i Rul go skasuje. Jednak Bando go skasował, a Rul, nie no, Rul jeszcze żyje. Ale tutaj ostry wyjazd. Bando z fragiem. Jeden jeszcze w smoku. Oni ogarniają, że on jest w smoku. Widział go. Tutaj właśnie okno player. Aras prawdopodobnie wygrał im rundę. Nie wiem, czy jest def. Jest def. Jednak rundy nie wygrał, ale było blisko. Mamy tam rundkę chyba ostatnią, bo już potem, jak zauważyłem, no będzie jeszcze jeden frag. A zobaczymy sobie rundkę ostatnią. Tutaj cierpliwie sobie trzyma longa. Najlepiej na tym pierwszym zoomie. Na double zoomie nikt z nas nie będzie miał takiego czasu reakcji, że jak ktoś powiedzmy zrobi takiego, wiecie, wide pika, takiego szerokiego, szybkiego pika, to nie zareagujecie. Ja staram się przeważnie, znaczy ogólnie nie gram za WP, ale jeśli już gram, no to na tym pierwszym zoomie odpalam. Ja widzę, że hardkorowy rush na bombsite A.
Wow! No rul skasowany. No hedzik ładny. Ale ogólnie te strzały z AWP na tego headshota są ciężkie. Ja to bardziej preferuję się ustawiać ewentualnie tu i patrzeć przejść, jak ktoś będzie krosował. Albo najlepiej tutaj, czyli za tą ścianą. Stajcie tutaj, tak że was nie widać. Ewentualnie pikujecie wtedy najlepiej z prawej strony i wtedy małą część ciała wam widać. A też gościu jak pikuje stąd, no to raczej tak szybko nie, wiecie, nie zareaguje. Nie wiadomo, gdzie jest ostatni. Tam Szeliga powinien, oni w ogóle plant na galę, a na gali nikogo nie ma. To jest zastanawiające troszkę. Szeliga tak w tym smoku tak. <clears throat> Próbuje, próbuje. No to runda do tego. Albo granie pod broń tym Galilem podniesionym. Bo sejwować nie ma co, bo prawdopodobnie tego Galila przekupi. Chociaż w sumie, wiecie, jest taka ekonomia po CT do dupy, że tego Galila, ja tym Galilem bym grał i ewentualnie miałbym hajs na nexta, jeśli w razie czego, jakby tam rundę się przegrało, nie? Dobra, także słuchajcie, moi drodzy, tym akcentem chyba będziemy kończyli ten materiał. Także czekam na komentarze, kogo chcecie dalej. Jeśli materiał wam się spodobał, łapeczkę w górę zostawcie, subika, komentarz. Jeśli, nie wiem, te porady uważacie za cenne dla Szeligi, albo że mogłyby być cenne dla Szeligi, nie wiem, możecie mu podesłać filmik na streamku, także Szeliga, pozdrawiam serdecznie. Możliwe, że kurde, jakby się udało, wiecie, z Szeligą na jakąś gierkę się umówić, na jakieś faceity, bym Szeligę mógł troszkę tam poduczyć, chociaż chyba ktoś próbował go uczyć, ale nie pamiętam, jak poszło. Bo to ktoś mi mówi, że ktoś podobno z Szeligą grał, czy Faceita, czy matchmaking, czy coś takiego. No i tam były jakieś nauki, nie? Jak tam wskakiwać między innymi właśnie do okna na Mirażu, czy jak tam pikować, jak strzelać i tak dalej. Także no byłoby śmiesznie, byłoby git. Także z mojej strony to tyle. Trzymajcie się i do następnego razu. Elo!